Ok, teraz cały proces na egzaminie czy nie na egzaminie, obojętnie cały proces, jaki wy będziecie musieli zrobić, żeby połączyć się do MySQL i wykonać na nim jakąkolwiek operację. Po pierwsze przypominam, że PHP, żeby działał, musi się znajdować w katalogu htdocs XAMPPa, tak, czyli cxamp htdocs. Musi mieć ostrzeżenie PHP. W pliku musicie mieć otwarty, przynajmniej otwarty, a najlepiej zamknięty prawidłowo PHP. I musicie go otwierać przez przeglądarkę, stosując ścieżkę względem localhost, względem tego pliku htdocs. Czyli jeżeli u mnie ja mam folder w htdocsach, który się nazywa db i w nim mam plik index.php, tak? To prawidłowa ścieżka to jest localhost db index.php. Bez index.php też by działało. Żeby się upewnić, że to jest ten sam plik i że to działa, Hello World działa? Działa. Dobra. Tak, to jest to, musicie zapamiętać. Czyli musi być włączony XAMPP, musi być w htdocsach ten plik, musi mieć ostrzeżenie PHP, musi mieć klamry otwierające, zamykające PHP i przez przeglądarkę wchodzicie przez localhost, a nie przez file. Te warunki musicie spełnić, żeby to w ogóle działało. Ok? I teraz nawiązanie połączenia z serwerem bazy danych wygląda zawsze tak samo, różni się tylko jednym ostatnim parametrem. Żeby nawiązać połączenie z serwerem, tworzycie sobie zmienną DB i piszecie do niej nowy obiekt MySQLi i podajecie mu kolejno w atrybutach localhost, czyli host lokalny, wasz komputer, zawsze jest tak samo, root bez hasła i w ostatnim, panowie, nie zagłuszać mnie. W ostatnim argumencie tej funkcji podajecie nazwę bazy danych waszej według phpMyAdmina, to co jest tutaj po lewej stronie. Nie tabelę, nie IP, nie nic innego, nazwę bazy danych, tak? Ewentualnie można to zrobić w dwóch linijkach, wyrzucić to do osobnej linijki, ale to nie ma za bardzo sensu. W sensie można się połączyć, nie wybierając bazy i później wybrać bazę, ale dla was nie ma to żadnego sensu, nigdy nie będziecie potrzebowali tego scenariusza, tak? Na koniec wywołania skryptu dobrze i kulturalnie jest połączenie z bazą danych zamknąć. Za to też jest na egzaminie punkt, za samo zamknięcie, za tą jedną, jedyną linijkę macie punkt. Za to macie jeden punkt i za to macie drugi punkt, tak? Za dwie linijki macie dwa punkty, to jest połowa punktacji PHP, już od razu macie z głowy, tak? To jest operator jaki, państwo programiści? Jak się nazywa operator, który wyciąga z klasy czy tam z obiektu jakąś funkcję albo własność? Jak się nazywa taki operator? No. No getter, powiedzmy.
W JavaScript jaką byście mieli, jaki byście mieli, jak wyciągaliście coś, co jest częścią obiektu? Tak? Czyli była kropka, a tu jest co? Strzałeczka. Dlaczego? Dlatego, że w PHP, zanim w ogóle się zabrano za obiekty, był operator kropki zarezerwowany do łączenia ze sobą dwóch łańcuchów tekstowych. W przeciwieństwie do JS-a, gdzie możecie zrobić string plus string, tutaj się nie da, trzeba używać kropki. Ergo nie mogli już użyć kropki do obiektów i macie taką właśnie dziwną konstrukcję strzałkową, tak? Olej. Tak, za chwilę, ok? I teraz to jest minimum, żebyście się połączyli i rozłączyli. Jak już jesteście połączeni z bazą danych i chcecie wykonać jakąś operację, dla przykładu ja mam tutaj bazę, która ma ID, first name, last name jako dwa varchary i ta tabela jest pusta kompletnie, tak? Ja sobie wstawię tutaj jakiegoś Jana Kowalskiego do celu, że tak powiem, zademonstrowania wam, jak to działa. Jest jeden wiersz Jan Kowalski. I teraz, żeby pobrać to, potrzebuję tą kwerendę, tak? Select gwiazdka from person. Czyli tworzę sobie nową zmienną SQL i piszę w niej select gwiazdka from person. Uwaga, unikajcie kopiowania z PHP MyAdmina na przykład tych znaczków. Tak? Delimitery łańcuchów tekstowych, czyli cudzysłowia, apostrofy i tak dalej, są w MySQL-u potrzebne tylko i wyłącznie wtedy, jeśli jakimś cudem macie nazwę kolumny albo nazwę tabeli, albo cokolwiek, co jest jakby ze spacją stringiem, tak? W innym wypadku poza samymi stringami wstawionymi do kwerend nie są wam potrzebne w ogóle ograniczniki stringów, czyli żadnych apostrofów, cudzysłowów, innych znaczków nie wstawiamy, tak? To jest kwerenda, którą chcemy wykonać na bazie. Teraz, żeby najprostsze wykonanie takiej kwerendy wygląda w ten sposób, może ja wam to od razu obkomentuję, albo pozwolę temu stworzyć komentarze, czyli stwórz nowe połączenie do bazy danych używając albo inaczej, lokalny serwer, użytkownik root, bez hasła, baza o nazwie DB, tak? Dalej, kwerenda w języku SQL, którą chcemy wykonać na serwerze.
Wykonaj kwerendę i zapisz wynik do zmiennej result. I teraz uwaga, MySQL, jak go z PHP się do niego łączycie, zwraca wam MySQL result. To jest taki specjalny rodzaj jakby zmiennej, obiektu. Zaraz wam znajdę definicję tego. To jest coś, co zawiera wynik działania kwerendy. Niezależnie od tego, jaką kwerendę nie puścicie, zwraca wam wynik działania kwerendy. I teraz uwaga, z tego nie da się bezpośrednio przeczytać danych. Dlatego, że obiekt ten MySQL i result funkcjonuje troszkę tak jak bazy danych na kursorach. Nie mieliście kursorów, nie? W bazach danych, jak wywołujecie jakiegoś mega dużego selecta i on wam zwraca na przykład 100 tysięcy wierszy, no to generalnie praca z 100 tysiącami wierszy jest troszeczkę trudna, nie sądzicie? Więc wymyślono coś takiego jak kursor, to znaczy pracujecie z tym wierszem, w którym macie ustawiony kursor, tak? Macie domyślnie kursor w pierwszym wierszu, jak zrobicie z nim co chcecie, przesuwacie kursor do następnego wiersza i pracujecie na następnym wierszu. I tak samo do pewnego stopnia jest tutaj, to znaczy nie da się tak po prostu wyciągnąć tego imienia i nazwiska z resulta. Trzeba najpierw ten result odczytać wiersz po wierszu i sobie go przypisać ewentualnie do jakichś tam zmiennych w PHP i wtedy macie dopiero w PHP taki obiekt, że tak powiem, przestrzenny w postaci takiej tabelki, tak? Żeby to przeczytać, tu jest inna sytuacja, bo mamy tylko jeden wpis. Zakładamy, że mamy tylko jedną linijkę w tej tabeli. Wyciągamy pierwszą, w nawiasie jedyną linię z wyniku zapytania i do zmiennej row. I teraz zmienna row, założywszy, a nie będę miał debuggera, założywszy, że włączę sobie debugger teraz, to w zmiennej row będę miał tabelkę będącą wynikiem działania funkcji fetch assoc. Fetch assoc powoduje, że wyciąga wam jeden wiersz, czyli tak jakby oto, to razem z tymi nagłówkami. Czyli o coś takiego dostajecie w wyniku fetch assoc. To znaczy dostajecie tą tabelkę podpisaną nazwami kolumn. Tak? To jest, to dostajecie za każdym razem, jak wywołujecie fetch assoc, to dostajecie coś takiego. I w PHP to daje następujący efekt.
Ja zrobię tak, że wyechuję sobie pre, żeby mi się to wyświetliło z stałą szerokością i var dumpem wrzucę wam to, żebyście zobaczyli, jak to wygląda. I teraz to, co ja wyciągnąłem jednym rowem, wygląda tak. To jest tablica, która ma trzy elementy podpisane. Pierwszy element jest podpisany, czyli ma indeks ID, zawiera string jedynkę. Drugi element jest podpisany first name, zawiera trzyliterowy string Jan. Trzeci element jest podpisany last name i zawiera ośmioliterowy string Kowalski. Tak? Mamy jednego, jedynego naszego użytkownika jako tabelkę. Teraz, żeby go wypisać kulturalnie, a nie jako tabelkę, to możemy zrobić w sposób następujący. First ID będzie ID, czyli przepisz zmienne z tablicy do lokalnych zmiennych. I to jest ta operacja, którą mi tu Copilot podpowiada, nie name, tylko first name. Tu będzie last name. I robię to po to, dlatego że ten zapis po pierwsze jest niewygodny do pisania, po drugie w niektórych funkcjach takie odwołanie się do elementu tablicy powoduje problemy. Więc to, co ja robię, to po prostu przepisuję sobie to do tej zmiennej, to do tej zmiennej, to do tej zmiennej. Mając te trzy zmienne, mogę zrobić, wyświetlić z bazy na przykład w ten sposób. Jeszcze na koniec mogę jej zrobić BRK, żeby przejść do następnego wiersza, tak? Czyli wyświetli mi ID, jej ID, imię i nazwisko. I skrypt wygląda w działaniu o tak. Czyli dostajecie ID delikwenta, imię i nazwisko. To jest, jeśli jest jedna, jedyna osoba w bazie. Teraz, jeśli tych osób jest więcej, musimy użyć pętli do tego, żeby przetworzyć ten nasz result, bo inaczej on nam będzie wyciągał tylko jedną osobę. Zobaczcie, że jeżeli ja teraz dodam tutaj do naszej bazy następną osobę, czyli wstawię sobie jakiegoś Adama Nowaka, to dalej wyświetla mi tylko Jana Kowalskiego, bo on jest pierwszy, tak? Więc teraz musimy zmodyfikować nasz program w taki sposób, żeby on przetwarzał tych użytkowników pętlą. I robimy to w ten sposób, że i to jest taka konstrukcja, która jest stała, zawsze taka sama w PHP, zawsze jest to zrobione dokładnie tak samo. Pakujemy naszego row result fetch row fetch assoc w while'a. Czy ja ci przeszkadzam?
Pakujemy do środka tą linijkę, co spowoduje, że wewnątrz tej pętli, czyli tutaj, wewnątrz tego while'a, w każdej iteracji row będzie innym wierszem. Czyli za pierwszym razem, jak uruchomimy tego while'a, to do row będzie pierwszy wiersz, za drugim drugi, za trzecim trzeci i tak dalej. I mając to, możemy po prostu skopiować sobie teraz to całe nasze rozwiązanie do środka, do tego while'a. I to spowoduje, że on przeczyta pierwszy wiersz, wypisze go, przeczyta drugi wiersz i wypisze go. I skutek działania skryptu jest taki. Tak? Czyli normalnie bez żadnego ale printuje nam tych dwóch delikwentów z bazy. To jest najprostsza chyba możliwa operacja, no może prostszy byłby insert, ale do inserta z kolei musielibyście mieć dane. Czyli to jest najprostszy chyba program, jaki można sobie wymarzyć. Może ja mu zmienię, słuchajcie, nazwę na select, żebyście mogli sobie, potem zrobimy inne pliki, żebyście mogli sobie to uporządkować. Pytania? Czy to jest zrozumiałe? Na pewno.